Everybody get your fucking hands up.
Siemandero, z tej strony Danielak dziewięćdziesiąt. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, ostatnio udało mi się odkupić kolekcję gier na Xboxa trzysta sześćdziesiąt na ogłoszenie z O L X-a, takiego typka tu w mieście, gdzie mieszkam. W bardzo dobrym stanie kupiłem wszystkie gierki, wszystkie są w komplecie, są instrukcje, gierki są praktycznie nowe, zero rysek. Dobra, żeby nie przedłużać, lecimy po kolei. Co my tutaj mamy? Medal of Honor Limited Edition, Oblivion, czy coś, nie wiem, o The Elder Scrolls cztery, Viking, Ghost Recon dwa, Tom Clancy Rainbow Six Vegas, Halo Wars, w ogóle wszystkie takie gierki, nic, zero rysek nawet na tych pudełkach. Kolejny Ghost Recon, Operation Flashpoint Dragon Rising, to też ze swoich czasów była jakaś dobra gierka, grałem na P S trzy. Top Human, Tot Human chyba, czy jakoś tak, nie znam tej gierki w ogóle. Far Cry dwa, Call of Duty Modern Warfare. Za tą gierkę słyszałem, że w C E X się dosyć dobrze płacą, może niektóre gierki sobie zvoucheruję, zobaczę. Assassin's Creed dwa, Call of Duty Modern Warfare dwa, to też to sprawdzałem, to na pewno jest pewniak w C E X-ie. Wiem, że tam na voucher można dobrze za to zgarnąć. Assassin pierwszy. Tu jest Bundle Copy Halo trzy Exclusive, Battlefield Bad Company dwa, Assassin's Creed Brotherhood, Final Fantasy trzynaście, Splinter Cell Conviction, też fajna część, to chyba też jest ekskluzyw, o ile się nie mylę, że wiem, że tylko na trzysta sześćdziesiąt i na P C to chyba to jest, na P S trzy na pewno tej części nie ma. Burnout Paradise, też fajna gierka, G T A cztery, Mass Effect dwa, Battlefield Bad Company, Gears of War dwa, Gears of War jeden, Mass Effect jeden, kolejny Splinter Cell Double Agent, też taka, nie wiem, chyba kiedyś grałem, ale nie pamiętam.
I Halo trójka. Jakaś inna wersja chyba. Nie wiem co to. No i ogólnie gościu chciał dwie stówki za te wszystkie gierki. Ja napisałem tam na ogłoszeniu, czy za sto osiemdziesiąt pójdą. Gościu mówi, że jak najbardziej, bo chciał się tylko pozbyć. No ja sobie przygarnąłem do kolekcji jak znalazł. My może niektóre gierki sobie zwałczeruję, zobaczę. A niektóre sobie zostawię. Mam tam kilka, bo Xboxa ogólnie mam, mam białego. Mam tam Kinecta, dwa pady do niego. Ostatnio odpalałem kilka gierek, wszystko działa elegancko jak należy. Sorry jak coś za mój głos, ale troszeczkę mam chrypę, bo ostatnio dużo mo piję zimnych napoi i jakoś tak mnie trzyma już kilka dni. Jak coś, dajcie znać w komentarzach, czy warto było, czy byście zakupili jak coś za tą cenę. Myślę, że naprawdę dobrze. Nawet nie wyszło dziesięć złotych za sztukę, siedem złotych chyba. No to tyle na karbudach za granicą w Anglii, czy gdzieś kupują po funcie, czy po dwa i to takie trochę zmęczone te gry, a tutaj naprawdę wszystkie gierki śmigają, bo kilka tam odpalałem, ale tak co oglądałem po płytkach, to wszystko jest dobrze. To tyle jak coś. Trzymajcie się, do następnego. Siema.